No to mamy to. Od 1 lipca koniec z klikaniem „mam 18 lat” i wchodzeniem, gdzie się chce. Teraz serio będzie trzeba to udowodnić. Wchodzi nowa aplikacja do weryfikacji wieku. Taka oficjalna, unijna. Jak nie masz 18 lat, to nawet YouTube czy TikTok powie ci adios.
Żegnaj, adios.
Aplikacja ma niby dbać o prywatność, czyli jesteś pełnoletni, ale incognito, taki James Bond. W Polsce dodatkowo przykręcamy śrubę. Serwisy dla dorosłych będą musiały też sprawdzać twój wiek. A do tego patostreamy. Treści szkodliwe, pięknie zdefiniowane. Więc teraz pewnie wystarczy, że ktoś przeklnie na streamie i już robi zagrożenie dla młodzieży. Podsumowując, nowy rozdział wolności w internecie. Z apką, z potwierdzaniem wieku i cyfrowym biletem wstępu. Niedługo również będzie portfel cyfrowy. A jak nie pobierzesz, to tylko memy i tutoriale, jak ugotować ryż. I nie bądź dętka, obserwuj Arentka, zanim będą kazać to weryfikować.